Okej, więc jak zauważyliście, już pojawił mi się komunikat, że on rodzi. Okej, więc tutaj wyłączamy pauzę i słuchajcie, jest to w trybie normalnym, się całują. I słuchajcie, jeżeli musi do toalety, no to niech pójdzie już skorzysta z tej toalety. Bo słuchajcie, jeżeli chce do toalety, to żeby nam się nie zlał. Tutaj. No i słuchajcie, tutaj mamy 3 godziny. Nie liczcie tego w prawdziwych godzinach, ponieważ to są simowe godziny. Czyli jeżeli liczymy to tak w minutę, czyli 2 godziny to 2 minuty, 3 godziny to 3 minuty, 5 godzin to 5 minut, więc nie musimy się, słuchajcie, martwić. Ale ja już teraz podążam za nim wzrokiem, bo jak widzicie, tutaj miała ona status taki, wiecie, przestraszonej krowy. No, ale się w sumie nie dziwię, ponieważ to nie jest takie łatwe. Słuchajcie, nasz sim, jeżeli już będzie ta godzina,
Oh. Oh. Ooh.
już to czuję.
Oh. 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 Harshanubu. Oh. Oh, Napsa.
Okej, jest to poród w domu. Tak, właśnie o to chodzi. Tutaj, słuchajcie, nasz mały Oleczek jest i co?
Oh.
Ja nie wiem, co on robi, co on ma z sobą robić, więc słuchajcie, sobie popyka w Fortnite'a teraz, żeby zaspokoić swoje nudy.
Oh, Darpa.
Bo co innego zrobić? Wkurzony jest, bo chce iść na piłkę, ale nie może, słuchajcie. To pewnie jogging albo coś. Ale słuchajcie, nie może, bo jak widzicie, jeżeli kliknę na ten, to tutaj jest uprawiaj jogging. Nie może, bo jest w ciąży. Urodź dziecko też nie może być. Więc słuchajcie, 1 godzina, czyli zaraz.
Oh.
Jak widzicie, już.
Oh, Yermish. Oh. Oh. Oh, oh, Napsa.
Ja już się, słuchajcie, nie będę odzywać i patrzcie.
Oh.
A tutaj wam nie będę przeszkadzać.
Quimble.
Jedyne co, to będę kierować postacią.
Oh.
Jak coś, żebyście widzieli.
Neve. Quimble. Dosp. Dosp Espinel. Nah. Oh. Oh. Oh, just, oh. Ooh.
Gee. Yeah, boy. Oh. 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 Discoofa. Yeah, Basani. Huh. Ooh. Ugh, Sakaba.
Słuchajcie.
Oh. Oh. Ooh. Yaug. Oh. Miaxa. Oh. Oh. Oh, Discoofa. Yaug. Oh.
Tak, to chłopiec, słuchajcie. Jak możemy go nazwać? W sumie nie wiem, możemy nazwać go Lilian. Tak, Lilianek. Mam nadzieję, że wam się
Oh. Oh.
podobał ten film.
Oh, not Young.
Jeszcze nadal jest przycisk urodź dziecko. Słuchajcie, tak jest nowe dziecko z nami.
Urizap?
Obudź swoją żonkę. Słuchajcie, żonka jest obudzona i nie może uwierzyć własnym oczom, że się urodził. Mam nadzieję, że wam się film podobał. A ja już kończę.
Wambu.
Pa, pa!
Uh-oh. Oh, Baba Nef.